Siemanko, z tej strony Leo. Chciałam wam powiedzieć, paczka jeszcze nie przyszła, więc dlatego teraz nagrałem jakiś inny filmik, to jest powiedzenie dotyczący. I chciałam powiedzieć tak, w rodzinie już od tego odcinka będzie intro. Tak, będzie intro. I chciałam wam powiedzieć, dużo osób pytało, nie wiem, w ogóle nie mam w ogóle subskrybentów, po co ja mówię? Po co to mówię? Eee, Dobra, nie. Bip! <laughs> Nie, żartuję. Dobra, tak. Eee, postanowiłam wam. Ostry szwankuje po raz kolejny. Chciałam powiedzieć, pokazać moje biurko. Dobra. Tak. Trzeci odcinek i pokazanie biurka. Yeah. E, jest ostrość. Widać mi palce. Hej, mój palce. Więc tak, e, na pierwszym rzut oka właśnie będzie, że... Więc pokażcie, patrzcie. To jestem ja. To jest moje biurko. To jest biurnik. To są postacie ze Schleicha. Ostrość, halo, ostrość! Tu są postacie, które się wrzuciły po raz kolejny. Tu jest pani, która jest na podróbie Schleicha. Tu jest kolejna, tu jest czeka na packing. Tutaj mamy różne zwierzątka. A tu są Schleiche. Tu mamy e, smoka i tu tak wygląda. Tam jest aparat, tam jest moje łóżko. <laughs> I wracam. Widzieliście, jak po, tak możecie, że w skrócie moje znaczy szlejchy. A oczywiście po paczce będzie mówienie. Oczywiście nie będę mówić z którego roku, ponieważ nie będzie miało to sensu. Będę mówić, jaka rasa, jeśli nie będę wiedziała, to po prostu będę mówić tam. Więc tak. Tak samo z ludzikami, z różnymi wszystkimi. Na razie żegnam się i pa pa!